Dobra, to zagrajmy.
Mati chyba zaraz będzie...
Mateusz o której przyjdzie?
No, z dziesięć minut temu mówi, że ze dwadzieścia minut, więc wydaje mi się, że zdążymy zagrać ze trzy cztery gry.
A, no. <laughs> Co ty, no jednego Warzona.
<laughs>
<laughs>
Ej, hopie, hopie.
Nieźle.
Jak tu wszyscy cheaterzy.
Tak.
Dzisiaj se, e, musisz mi pomóc w jednej rzeczy, bo mam jedno piwo w lodówce
No.
i odpalę je, jak e, zrobię, waham się, czy sześć czy siedem kili, bo jednak chciałbym je dzisiaj wypić.
Ale w sumie czy za jednym meczem?
<laughs> No dobra, sześć, bo mi chodzi o jeden mecz. Słyszysz mnie? Kminie tylko, czy ci z rozgrzewki mają się liczyć.
Aha. <laughs>
A, bez jaj.